Ludzie w środku zamknięci. Co prawda te szyby były zaparowane, nie? <laughs> Patrz, policja jest.
Chodzi o samą przejażdżkę.
Widzisz? Dobrze, że nas nie złapali.
I chcę. A widzę, no.
No, widzisz?
To nie szukają nas.
Wiesz co, jak jesteśmy na kamerach, to jesteśmy... A tu co?
Patrz, patrz, tak stoi z tego.
Dam na zbliżenie. A co on pokazuje? Jak się świnie męczą, to?
Tak.
O, jak przewożą świnie.
No.
Co to jest? To jakaś kampania.
A.
Idziemy zobaczyć choinkę.
Tak, może będzie teraz do jedzenia mała kolejka.
A faktycznie, ty byś coś zjadł. Mówię, że nie jesteś głodny. A widzisz?
Nie no, nie, nie ten, ale jakby mi dali bigosu, to bym zjadł.
To może chcemy iść środkiem bardziej. Tutaj.
Tylko nie wiem, czy damy radę z parasolem.
Chcecie popatrzeć z nami, czy nie nagrywać? Wyłączyć.
Możesz pokazać ten.
Za dnia jak to wygląda?
Tak, bo tu jest cały czas manufaktura wszystko. Patrz, ile bitej waty.
<laughs> Bitej waty.
Cukrowej.
Waty cukrowej. Lizaki.
Wiesz co, ja może zdejmę ten parasol, bo nie chcę komuś tam...
Odzież. Tak, bo tutaj można komuś coś zrobić niechcący.
Bo też tak niemiło ludzie się denerwują.
Mhm.
Integrujmy się.
Integrujmy się. To możesz mnie trzymać.
Dobra. Tam patrz, sklep, zobacz, możesz pokazać, taki fajny, takiego chleba nie jadłem.
Nie wiem, czy słychać, bo mi pewnie będzie szumieć.
Takiego chleba jeszcze nie jadłem. Zobacz. trzydzieści osiem złotych ze śliwką.
Chleb czarny z owocami. Oscypki nawet sprzedają. Można sobie kupić. Oscypka. Mhm. Pachnie.
Jestem, jestem.
A są te, co kupowaliśmy wczoraj. Tylko zobaczę.
A tu jakaś akcja jest tam.
Super. A to ty mnie trzymasz?
To.
Super swat, super swatowa. Super siedemdziesięciolatka. Super zięć. Są różne. Ale ja myślę, że widocznie tak miało być.
Wszystko super. Też tak myślę.
Kupiliśmy wujkowi, to babcią kupimy coś innego.
Ale patrz, jaka tutaj fajna manufaktura. Patrz, jak deski fajnie zrobione. Też bym takie coś zrobił.
Mhm. Mhm. A tu co? Freedom. A, na Białorusi.
Ty mnie trzymasz, czy ja ciebie mam trzymać?
Jak wiesz.
Grzaniec galicyjski. No grzańca nie możemy pić?
O.
Będziemy jechać samochodem? Założę sobie jeszcze rękawiczkę.
A to oni za grzańca wczoraj stali. To ta kolejka była za grzańcem.
A.
Może oni też chcą mieć wolność.
O, tak też się można poruszać. Fajnie. Cała ekipa.
Czechosłowie.
Wczoraj tutaj były tłumy, a dzisiaj nie, niewiele jest ludzi.
Masz tu ochotę?
Mm, ale pachnie. Mm. Bierzemy bigosik, kaszankę.
Tak.
Tak wszystko. Kaszankę i szaszłyka. Także będziemy zaraz się delektować. A więc mamy taki zestawik kaszanka, szaszłyk i bigosik. Jest tyle ludzi. Żyjemy w warunkach polowych, patrzcie. <laughs> Koło kościoła mariackiego. Przy konikach robimy im smaka, ale no nie ma miejsca. Nie ma nigdzie miejsca, żeby usiąść. Także musimy sobie radzić, ale to nie tylko my. Wszyscy tutaj tak jedzą. Zjedliśmy, teraz mogę pokazać paragon, ile zapłaciliśmy, a więc siedemdziesiąt złotych. I tak podsumowując,
Tobie.
najlepszy tutaj był szaszłyk, był mega.
No, szaszłyk to super.
O, popatrzcie sobie na koniki, a my powiemy. Ła, ruszają. Najlepszy był szaszłyk, był bardzo, bardzo pyszny, mięsko mięciutkie, dosłownie mięciutkie, przepyszne. Później bigos, chociaż był lekko kwaśny, ale, ale był dobry.
No, twojej mamy...
Mojej mamy zdecydowanie lepszy bigos.
Mhm.
Bardzo dobry robi i pozdrawiam cię, mamusiu. I kaszanka troszkę zasłona jak dla mnie. Naprawdę, tą co ja kupuję i robię sama, to, to jest smaczniejsza.
No wiadomo, to domowa taka... Lepiej. Mhm.
Trochę zasłona, ale ogólnie no na szybko, ciepłe.
Ale...
Chcieliśmy zaspokoić ciekawość, zaspokoiliśmy.
Tak, żeby...
Wczoraj stalibyśmy półtora godziny, a dzisiaj,
Tak, takie kolejki były, że naprawdę człowiek musiał skosztować.
a dzisiaj bez kolejki.
Mhm.
Ruszamy dalej. Jejku, gołębie siadają na ludziach. Na głowie siedzi dziecko. Karmią je. Jaka atrakcja.
Chodziliście kiedyś wśród gołębi? Ale tak dosłownie wśród gołębi. Jejku. Popatrz. Chciał na mnie usiąść. A ty brązowy taki jesteś fajny. Kierujemy się do samochodu i ruszamy. Czas do domu.
Ludzi tłum.
Tak, a tak w ogóle to chciałam jeszcze wspomnieć na temat parkingu, że zapłaciliśmy za parking dwadzieścia pięć złotych koło hotelu, bo wczoraj do dwudziestej był płatny, więc musieliśmy opłacić pięć godzin?
Tak. Tak, pięć dwadzieścia pięć, tak.
A, dwadzieścia złotych.
Nie, ale wcześniej żeśmy godzinę zapłacili.
Ale cztery złote za godzinę.
A, to tak.
To nie wiem ile. <laughs> Około dwudziestu złotych. <laughs> Mniejsza z tym.
Ale tylko chcę wam powiedzieć, że nie ryzykujcie.
Ale... A ja też ci coś chcę powiedzieć.
A, dobra.
Czytaj po lewej stronie, po prawej stronie.
Gruzińskie, a jest, no.
Widzisz? To tutaj, jak chcecie coś gruzińskiego zjeść, to tutaj jest. Bo my chcemy te zjeść, mm, te pierożki takie, jak one się nazywają?
Chaczapuri. Chaczapuri.
Kaczapury. A coś chciałeś mówić, że nawet nie ryzykujcie, ja ci przerwałam.
Aha, z parkingiem chciałem wam tylko powiedzieć, że nie liczcie na to, że kończy, załóżmy się tam dwie godziny, macie do, do dwudziestej i że już nikt nie przyjedzie sprawdzić, bo jakieś pół godziny przed dwudziestą przyjechał samochód i wszystkie auta sprawdzali, czy mają parking wykupiony.
No, to sprytnie.
Także i to sobota była.
Bo wiedzą, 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 że ludzie tak robią.
Sobota.
Że już myślą sobie, a zostało tam pół godziny, załóżmy.
Mi też to przeszło przez myśl, ale myślę sobie, a dobra, nie będę chyba.
No, nam dziesięć minut brakowało. Nam dziesięć minut brakowało do godziny dwudziestej. I do labiryntu nas zapraszał. I, i ty poszedłeś wykupić ten parking.
Tak, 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 wykupiłem. Nie, wolałem nie ryzykować.
Także no, tak, tak, tak. O, jak chłopak młody gra. Proszę. Gdzieś w wieku Aleksa. Hmm. Damy drobne?
Damy.
Damy drobne, mówisz? Ładnie.
Ludzie stoją, chyba powinniśmy zacząć.
Tak, i na czym skończyliśmy? <laughs> Że trzeba trochę przyspieszyć, bo chyba jest godzina piętnasta już.
Jeden Tak.
Nie wiem, na którą będziemy w Niemczech, a jeszcze musimy zajechać do naszych mam. Także tam twoja mama nagotowała nam obiadu, <laughs> myśmy zjedli.
To chyba cały bagażnik będziemy mieć garków.
Także, no, naprawdę. Do mojej mamy musimy pojechać, do Tomka. Kurczę, ja nie wiem, zajdziemy pewnie o dwunastą nocy dzisiaj.
Do twojej mamy.
Ale wczoraj mieliśmy super spotkanie, było bardzo, bardzo fajnie i ogólnie weekend bardzo, bardzo udany. Zaliczony.
Tak, teraz, teraz trzeba wracać do domu.
Pozytywnie. Także Kraków super. Na pewno jeszcze przyjedziemy.
Na pewno.
Pozdrawiamy widzów z Krakowa. Kupimy jeszcze precelki.
Dzień dobry. My po precelki.
Dwa z makiem prosimy.
O, super.
O, super. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie. Miłego dnia.
Dziękujemy bardzo.
Do widzenia.
Poszliśmy po precelki. Kolejka się ustawiła. <laughs> Mówiliśmy, że pani nie ma biznesu. Naprawdę.
No to tylko trzeba podejść.
No. A kawałek dalej sprzedają precelki po dwa pięćdziesiąt. <laughs> Łabędzie pływają po Wiśle. Nawet ich tak sporo jest. I młodziutkie są. Deszczyk przestał padać, fajnie. A jeszcze kawałek do samochodu. Koło hotelu stoi autko, czeka na nas. Także szybciutko, raz, raz, raz.
I będziemy ruszać w drogę.
Pozdrawiamy wszystkich z Krakowa.
Hej!
Jesteśmy już przy samochodzie, właśnie się pakujemy. Opuszczamy Kraków. Dochodzi szesnasta, więc ściemnia się. Czas nas goni, musimy się spieszyć. Tak. Także jak widzieliście wcześniej, pojechaliśmy samochodem. Myśleliśmy, że zaparkujemy y, obok Wawelu. Nie udało się. Wróciliśmy z powrotem tutaj y, do hotelu na parking, gdzie jest parking w niedzielę bezpłatny. Właściwie w sobotę od dwudziestej już jest bezpłatny, więc warto tutaj samochód postawić. A kawałek, dosłownie kawałek stąd jest jakieś piętnaście minut na Wawel. Dobrze. Dziękujemy wszystkim za uwagę. Ruszamy do domu. Pa!